Mamo!
Mów szybko, bo jestem w pracy.
Ciągle coś stuka w piwnicy. Boję się, bo już późno.
To stary dom, zapewne piec stuka. Nie przejmuj się tym i idź spać.
Nie wiem, czy mi się uda, bo strasznie się boję.
Spróbuj zasnąć i jakby coś się działo, to pisz do mnie.
Okej, ktoś chodzi na dole.
To niemożliwe. Dom był zamknięty.
To chyba wyszło z piwnicy. Schowałam się pod łóżkiem. Nie wiem, co mam zrobić.
Jesteś pewna, że ktoś chodzi?
Tak, słyszę wyraźnie kroki, jak wchodzi na górę.
Dzwonię na policję! Nie wychylaj się.
Uchylił drzwi. Widzę tylko jakąś czarną postać.
Jadę już do ciebie. Nie wychylaj się. Ale jak już cię zobaczy, to nawet nie drgnij.
Mamo, czy ty wiesz, co to jest?
Niestety tak, córciu. Nie ruszaj się, jeśli cię zobaczy. Zapamiętaj to.
Dobrze, mamo, ale on chyba... On podnosi łóżko.
Nie ruszaj się. Jestem już. Wchodzę do domu.
To coś po prostu się rozpłynęło w powietrzu. Jak jakiś kurz.
Niestety teraz musiało nas to spotkać.
Co to było? Wytłumacz mi.
Dawno temu dostaliśmy ten dom po dziadkach. Długo przed nimi mieszkała tutaj rodzina, która została brutalnie...
O Boże!
Od momentu, kiedy odeszli, ten dom został opętany. Te czarne istoty spały. Aż do dziś.
To ucieknijmy z tego domu, póki jest czas.
Nie możemy opuścić tego miejsca.
Dlaczego?
Gdy wyjedziemy stąd, te duchy będą nas codziennie nawiedzać. Każdego dnia coraz bardziej.
To jakie mamy wyjście?
Musimy przeżyć tydzień, nie wychodząc z domu.
To będzie koszmar.
Nie zapraszaj nikogo, bo jeśli ktoś tu przyjdzie, to też nie będzie mógł już odejść.
To dlaczego ty wróciłaś?
Nie mogę cię zostawić, córciu.
To miłe z twojej strony.
Słyszysz to?
Tak, to coś strasznego.
Zaraz będzie kolejny atak. Pamiętaj, oni zawsze będą wychodzić z piwnicy albo ze strychu.
To zabarykadujmy te drzwi.
To bardziej ich ze złości niż pomoże. Każdej nocy będą ataki. Teraz mamy pierwszą noc. Dziś te ataki nie będą takie agresywne, lecz z nocy na noc będzie coraz gorzej. Dlatego musimy ich za wszelką cenę unikać.
Ale ostatnio jeden z nich mnie zobaczył.
Przez cały tydzień nie mogą cię zobaczyć więcej niż 3 razy.
A co jak mnie zobaczą?
Staniesz się jednym z nich. Będziesz nawiedzać przyszłych mieszkańców tego domu.
To straszne.
Dlatego nie pozwól, żeby cię zobaczyli po raz kolejny.
Strasznie się boję.
Jestem przy tobie, zrobię wszystko, żeby cię uratować. Kilka razy z twoimi dziadkami udało nam się unikać tych duchów przez tydzień. Postaram się nas obronić.
Słyszysz to? Czy to oni tu idą?
Tak, w tej szafie jest tajne przejście. Spróbujmy się tam schować.
Jesteś pewna, że nie znajdą nas w tej szafie?
Pierwszej nocy na pewno nie. Dzisiejszy atak jest krótki i na razie nie za bardzo groźny.
Nie chcę nawet wiedzieć, co będzie następnej nocy.
Musimy być cicho, póki atak się nie skończy.
Dobrze, mamo.
Już atak się skończył. Mamy spokój do jutra. Lepiej połóż się spać.
Czy możemy spać razem? Trochę się boję.
Pewnie, córciu, chodźmy spać.
Amelka, czemu cię nie ma w szkole?
W tym tygodniu mnie nie będzie.
Co się stało?
Mam teraz trudną sytuację w domu, ale w przyszłym tygodniu będę już w szkole. Mam nadzieję, że będę...
Może wyjdziemy dziś i pogadamy.
Niestety muszę odmówić. Spotkamy się kiedy indziej.
Przyjdę dziś do ciebie cię pocieszyć.
Nie możesz!
No okej, nie musisz się unosić.
Przepraszam, to nie tak.
Mamo! Nie będzie mnie dziś na obiedzie.
Dlaczego?
Pójdę dziś do Amelki, coś nie tak u niej.
No dobrze, ale ostrożnie tam.
Mamo, co będziemy jeść przez ten tydzień? Nie mamy tyle jedzenia w domu.
Nie martw się. Mam puszki z jedzeniem na takie sytuacje.
Puszki od kiedy?
Trzymam je w ukryciu od dawna. Wiedziałam, że ten dzień w końcu nadejdzie.
Dobrze, ale to będzie trudny tydzień.
Damy radę, najważniejsze to się nie poddawać.
Mamo, zbliża się wieczór. Czy wszystko jest gotowe?
Tak, zamknęłam piwnicę i strych, ale pamiętaj, musimy być czujni.
Ktoś puka do drzwi.
Co? Przecież nikogo nie zapraszałyśmy.
To Antek, dlaczego on tu przyszedł?
Otwórz mu drzwi, nie możemy go tak zostawić na zewnątrz.
Antek, co ty tu robisz?
Chciałem sprawdzić, czy wszystko w porządku. Co się dzieje? Dlaczego zamknęłyście się w domu?
Musisz zostać tutaj na tydzień.
Dlaczego muszę zostać?
Inaczej nie wyjdziesz stąd żywy. To nie jest czas na tłumaczenie.
Co się dzieje? O co chodzi?
Nie teraz, Antek! Musimy się schować, atak się zaczyna. Mamo, one już tu są, co robimy?
Szybko, schowajcie się pod łóżkiem. Nie wychodźcie, dopóki nie wrócę.
Gdzie idziesz?
Muszę zdobyć coś, co nas ochroni.
Amelka, co się dzieje? Dlaczego musimy się chować?
Cicho, Antek. Jeśli nas usłyszą, to koniec.
Muszę być cicho. Piwnica, najgorsze miejsce w tym domu.
Dasz radę, bądź ostrożna.
Widzę je. Czarne cienie przemykają po ścianach. Jeszcze kilka kroków do sejfu. Podaj mi kod, jest na kartce pod łóżkiem.
5, 6, 3, 9.
Działa. Coś słyszę.
Uciekaj.
Jeden z nich schodzi do piwnicy.
Nie ruszaj się. Niech po prostu przejdzie.
Zobaczyli mnie.
Zostały ci tylko dwie szanse.
Jest, amulet, mam go! Wracam na górę. Mam nadzieję, że wszystko okej.
Pomocy, mamo, one nas znalazły. Coś wchodzi pod łóżko.
Nie, jeszcze chwila, wytrzymajcie!
Mamo, one nas zaraz dorwą. Co mam robić?
Amelka, użyj amuletu. Nie mamy innego wyjścia.
Zniknął. Atak się skończył. Ale dlaczego?
To działanie amuletu. On kończy atak na daną noc, ale za cenę.
Jaką cenę, mamo?
Każdy, kto użyje amuletu, traci jedną ze swoich szans na przeżycie. Teraz, Amelka, jeśli stwór cię zauważy jeszcze jeden raz.
O nie, to oznacza, że musimy przetrwać bez niego.
Lepiej stracić szansę, niż zginąć tej samej nocy.
Minęło już kilka dni. Nie możemy już użyć amuletu. Co teraz?
To ostatnia noc. Musimy wytrzymać bez tego.
Ale jak mamy to zrobić? Te potwory nas zniszczą.
Musisz się skupić. Przetrwaliśmy 6 nocy. Zrobimy to jeszcze raz.
One już nie są takie głupie. Już wiedzą, gdzie nas szukać.
Tym razem musimy stawić im czoła.
Co? Chcesz z nimi walczyć?
Nie mamy wyboru. To się zaczyna ostatnia noc.
Obyśmy dali im radę. Co teraz zrobimy?
To ostatnia noc. Musimy być gotowi na wszystko.
Ale co jeśli znów nas znajdą? Przecież już prawie nie mamy szans.
Przestańmy się zastanawiać, tylko zróbmy coś. Ja wezmę amulet.
Nie, Antek, ty już nie możesz. Użycie amuletu po raz ostatni jest jak wyrok. On zabiera coś więcej niż tylko szansę.
Nie mamy wyboru. Lepiej ja niż któraś z was.
Posłuchaj, musimy przetrwać razem. Może uda nam się znaleźć inną drogę. Jest jeszcze jeden sposób, o którym nigdy wcześniej nie mówiłam.
Co masz na myśli?
Jest ukryty pokój w piwnicy, starszy niż dom. Tam można ich uwięzić na zawsze, ale potrzebujemy odwagi i czasu.
Zróbmy to.
To tutaj. Za tą ścianą jest tajny pokój, ale zanim się do niego dostaniemy, trzeba wykonać rytuał. Pomóż mi przesunąć tę półkę.
Co to za miejsce?
To pokój ochronny. Dziadkowie nigdy go nie używali, bo bali się konsekwencji. Ale teraz musimy zaryzykować. Amelko, trzymaj to światło i podaj mi ten kamień.
Czekaj, co to za dźwięk?
Słyszę to. One nadchodzą.
Nie zdążycie. Muszę użyć amuletu.
Nie, Antek, nie rób tego. Jeszcze chwilę.
Oni już tu wchodzą.
Antek, nie.
O nie!
Mamo, co się z nim dzieje?
To cena za użycie amuletu. On stał się jednym z nich.
To niemożliwe.
Kilka miesięcy później.
W końcu sprzedaliśmy dom.
Mamo, czy oni będą tam bezpieczni?
Mam nadzieję, ale jeśli nie, to muszą im stawić czoła tak jak my.
Jak spodobała Ci się ta historia, to zostaw suba i like.